Cześć, witajcie. Dzisiaj mam dla Was kolejny materiał z fałki siódmotierowej, fałki premium, o której robiłem filmik. Dzisiaj mam dwie bitewki dla Was przygotowane. Jedna jest to bitwa na mapie Piaszczysta Rzeka w trybie ataku przy losowaniu na same siódme tiery i zobaczymy, co da się wykręcić. Stwierdziłem, że spróbujemy zagrać troszkę bardziej agresywnie, przynajmniej takie było moje założenie. Bardziej agresywnie na trybie ataku oznacza, że może niekoniecznie wyjechać jak wariat na front i dać się zabić, ale podjechać po prostu bliżej przeciwników, a nie kampić na tych wydmach z tyłu, gdzie cała ferajna, czyli w B pięć, B sześć, chociaż na tamtych wydmach również mam swoje miejscówki, też z tych miejscówek często korzystam. Zresztą jak oglądaliście wiele moich bitewek na Piaszczystej Rzece, to widzieliście, że tam można też fajnie wykorzystywać ukształtowanie terenu i strzelać w przeciwników wyjeżdżających, pojawiających się na chwilę, tak żeby, żeby, znaczy wystawiających się na chwilę. Natomiast ten podjazd w bitwie, którą Wam prezentuję, miał na celu próbę zagrania, próbę zagrania pod spotowanie dla drużyny też, tak? Czyli jeżeli nie jestem czołgiem, który może coś podbijać, to może właśnie wychylając się od czasu do czasu, spotując coś, uzyskam lepszy wynik expa. Mamy T czterdzieści trzy, jak widzicie właśnie uszkodzenia po wykryciu wchodzą, do tego jeszcze strzelam, robię uszkodzenia swoje. Kolejny strzał w T czterdzieści trzy, kolejne uszkodzenia zrobione, dziewięćset dziewiętnaście własnych, trzysta sześćdziesiąt siedem po asyście. Oni, patrzę się na oni, a jeszcze T dwadzieścia dziewięć, który był tutaj przeze mnie spotowany, również obrywa, więc samo założenie jest jak najbardziej dobre. Kolejny, kolejny tutaj strzał w przeciwnika, tysiąc sto osiemdziesiąt osiem uszkodzeń zrobionych, siedemset czterdzieści pięć po asyście. Teraz tutaj potężnie zerwałem, na szczęście T dwadzieścia dziewięć strzelał z burzaków, E dwadzieścia pięć gdzieś tam we mnie trafił i K W trzynaście raz się również przebiło. Mamy jeden do dwóch, straciłem troszeczkę hapsów, ale jeszcze nie jest to ilość jakaś tragiczna. Skupiam się na tym T dwadzieścia dziewięć, nie wiem, czy to jest yy, gracz normalny, czy to jest po prostu bot, dlatego że strzela z burzaków i stoi na miejscu yy, cały czas swojego respa, więc obstawiałbym raczej na słabo napisanego bota. Mamy dwa do dwóch, jest K W trzynaście, który raczej nie był świadomy tego, że jest na spocie. Poobrywał troszkę, mi się niestety nie udało go przebić. K W trzynaście dysponuje niezłym pancerzem jak na meda na swoich tierach, potrafi coś tam dingnąć. tysiąc czterysta trzydzieści dwa punkty uszkodzeń, tyle mamy zrobionych. Jest tam T dwadzieścia pięć A T, wystaje go tylko kawałeczek, więc szansa na trafienie była niewielka, ale dwadzieścia pięć już chyba nie zdaje sobie sprawy, że mam na niego przestrzał. Teraz jak oberwał, to się wycofał. cztery do trzech, dziewięćset czterdzieści siedem uszkodzeń po asyście.
Nie udało się przebić i zobaczcie, kolejna asysta wpada teraz ładnie tej K W trzy, po K W trzynaście. K W trzynaście potężnie ze-, ze-, zebrała, więc tego expa po asyście podskoczyło. sześć do trzech, kolejna asysta, kolejne uszkodzenia, podjazd agresywny przy takim losowaniu, znaczy agresywny, bardziej agresywny niż, niż zazwyczaj, na, jak na tą fałkę się sprawdził, ale to nie oznacza, że to działa w każdej bitwie, tak jak mówiłem, no tutaj pancerz to nie jest coś, co, co się Wam może przydać. Jeszcze sto trzydzieści osiem uszkodzeń, sto trzydzieści osiem uszkodzeń zabrałem sobie sam przy tym dziwnym zjeździe. Dlaczego mówię, że pancerz to jest coś, co się niekoniecznie Wam może przydać? Dlatego, że no pancerz jest z kartonu, więc co on Wam pomoże przeciwko jakimś tam mocniejszym działom. siedem do czterech. Decyduję się jeszcze tutaj skrócić dystans do przeciwników ze względu właśnie na to, żeby nabić sobie jeszcze spota. Zostałem wyświecony niestety. Jest tam A M X M cztery czterdzieści pięć. Niestety ktoś mnie, chyba ta pantera mnie tam lekko szturchnęła, przez co dzi-, działko mi się, przez co celownik mi się rozjechał. Teraz wbijam się w tego francuskiego H T K. dwa tysiące sto trzydzieści uszkodzeń zrobionych, tysiąc siedemset po asyście. Czekam cierpliwie, czy A M X będzie chciał się wychylić. Wyjeżdża, ale teraz ładnie mnie strollował, bo wys-, wysunął się tylko na chwilkę. Natomiast teraz zwraca uwagę chyba na Panterę. Ja zdążyłem przeładować, ale nie trafiłem. Teraz dostaję spota. Czy zdążę? Tak, tym razem udało się strzelić. I to jest cały wot tak naprawdę. I R N G. Zobaczcie. Ostatni strzał, który był najtrudniejszym strzałem, wszedł, a dwa wcześniejsze, które wejść mogły, niestety były nieudane. Tak ta gra w wielu sytuacjach wygląda. W wielu sytuacjach R N G rządzi i musimy to zaakceptować, jeżeli oczywiście w wotach chcemy grać. T dwadzieścia pięć A T bokiem, więc oczywiście wykorzystujemy to. Zrywam od E dwadzieścia pięć, ale skupiam się jeszcze na tym T dwadzieścia pięć A T, żeby pozbawić go większej ilości H P ków. dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt pięć uszkodzeń zrobione, dwa tysiące już przekroczone po asyście. W tym momencie kolejny frag, drugi na moim koncie, mamy dziesięć do sześciu. I stopniowo, stopniowo podjeżdżamy. T dwadzieścia dziewięć ma bardzo dobrą miejscówkę, on będzie dużym wyzwaniem, aczkolwiek miałem nadzieję, że ten taki ochoczy mój podjazd zmotywuje drużynę do, e, bardziej agresywnej gry. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Oni, którym dysponuje niezłym pancerzem na swoich tirach, mógłby skrócić dystans. Niestety ten T dwadzieścia dziewięć tak się ustawił, że psuje mi całkowicie koncepcję agresywniejszego podjechania. Teraz niestety dingam się od A M X-a, za to sam zrywam, ale uszkodzenia po asyście dalej wpadają na moje konto.
No i wyczek-, staram się wyczekać tego francuskiego kurczybyka, ale zniknął. dwa tysiące osiemset uszkodzeń zrobionych. I Z dwa z T dwadzieścia dziewięć starają się tam od linii zero, od linii dziewięć podjechać. Trzeba tych przeciwników zamykać. Zostaje niewiele ponad trzy minuty bitwy. A wiemy, że jeżeli czas się skończy, to my jako drużyna atakująca po prostu tę bitwę przegramy. Po raz kolejny dostaję spota. Zrywam od T dwadzieścia dziewięć, nie spodziewałem się tego. E dwadzieścia pięć na chwilę się wysunął, potem jednak się cofnął, nie dałem rady w niego strzelić. Rob-, mamy dwanaście do ośmiu. Ociągają się nasze siły, za długo oni, V K stoi. Teraz E dwadzieścia pięć popełnił błąd, ale ja też popełniam błąd. Nie zachowałem zimnej krwi, nie przycelowałem dokładnie. Jeśli bym trafił w koło, w, w koło napędowe, to ta E dwadzieścia pięć prawdopodobnie już by była martwa. No ale tak się nie stało. Decyduję się na podjazd. Jest E dwadzieścia pięć. Ja nie trafiłem, ona mi nic za bardzo nie zrobiła. Za to straciła troszkę hapsów. trzynaście do ośmiu, T dwadzieścia dziewięć musi się skupić na Jak Panterze, a ja w tym momencie mogę wyjechać na tą pchełkę. Dingnął się ode mnie. Ja go przebiłem i niestety padłem. Zabija mnie mój własny I S drugi, który nie wiem, chyba chciał strzelić w E dwadzieścia pięć, ale mu to nie wyszło. No cóż, zdarza się. Tak to czasami bywa. Czas leci, minuta czterdzieści do końca. T dwadzieścia dziewięć twardo walczy. Czy nasza drużyna da radę? Jedzie, jedzie Zoka siedemdziesiąt pięć, który mnie niestety pozbawił życia. Szkoda, bo można było jeszcze coś tam sobie podstrzelać. Niewiele, bo niewiele, no ale zawsze coś. Niecałe półtorej minuty. Dawajcie chłopaki, trzeba cisnąć, dorwać tą T dwadzieścia dziewięć. Szkoda, by taką, żeby taką bitewkę przegrać. Jedzie ponury kastrator. Muszę przyznać, że bardzo, bardzo podob-, spodobał mi się ten nick. Pomysłowość niektórych graczy jest wręcz niesamowita. Mamy czternaście do jedenastu i teraz ponury kastrator jedzie wykonać wyrok na T dwadzieścia dziewięć. Niecała minuta, ale T dwadzieścia dziewięć nie ma już hapeków. To już formalność, wygrywamy piętnaście do jedenastu. Zobaczmy screeny. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę wpadła kolejna odznaka mistrzowska Asa Pancernego. Tym razem udało się zrobić trzy tysiące sto trzy punkty uszkodzeń własnych. Do tego dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt cztery uszkodzeń po asyście i dwa fragi, co dało nam w sumie tysiąc trzysta sześćdziesiąt dziewięć punktów bazowego expa. No tutaj tego spota było Całkiem już przyjemnie, więc wynik też całkiem ok jak na tę fałeczkę. dwadzieścia dziewięć strzałów oddanych, dwadzieścia trafionych, piętnaście z penetracją, na te trzy tysiące sto trzy punkty uszkodzeń, dwa tysiące sto sześćdziesiąt cztery na dystansie powyżej trzystu metrów, pokonany dystans kilometr sześćdziesiąt jeden. No i cóż, po asyście dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt cztery na czysto zarobiłem siedemdziesiąt siedem tysięcy kredytów z kontem premium, aczkolwiek przypominam, dwadzieścia tysięcy zjadły materiały eksploatacyjne. Expa ze wszystkimi bonusami i kontem premium wpadło dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt pięć. Mam nadzieję... A, co ja gadam, już chcę, chcę się z wami żegnać, a przecież ja mam dla was jeszcze jedną bitewkę, moi drodzy, więc zapraszam was do kolejnej bitwy. Kolejna bitewka jest to również tryb ataku, tym razem na linii Zygfryda, losowanie również na siódemki, w sensie no, nie ma wyższych tierów, aczkolwiek ja jestem jedną z trzech siódemek, więc losowanie dobre, dobre dla tej fałeczki. No i cóż, zobaczmy, co uda się zagrać tym razem. Trzeba szturmować po raz kolejny. Jadę tutaj pod ten podjazd, żeby zobaczyć, czy będzie przestrzał na jakiegoś oczywiście przeciwnika. Wyjeżdżając tutaj trzeba mieć świadomość, że możemy, możemy dostawać z górki, aczkolwiek nasza M siedem pojechała bardzo, bardzo agresywnie, więc za chwilę powinna kogoś tam na tej góreczce wyspotować. Mamy T trzydzieści siedem, który obrywa. Gdzieś tutaj kolega w tym lajcie się troszkę zagalopował, wjechał jeszcze w ścianę. Przez ten nieudany, nieudany manewr dostał ode mnie drugą pestkę i czy tym razem uda mu się jeszcze uciec? Nie. Tak naprawdę zła, złe, złe kierowanie pojazdem kosztowało go udział w tej bitwie, bo już się go, już go z tej bitwy oczywiście wycofałem, tak brakuje mi słowa, oczywiście już go utłukłem, więc nie, nie nagra się w tej bitwie. Wcześniej widzieliście, jak strzał z burzaka z K W jeden z trolla wszedł całkiem konkretnie, przy okazji zabił mi radiooperatora. Tutaj te K W jeden mogą się side-scrapować, ale nie oszukujmy się, przy penetracji, jaką ja posiadam, nawet na zwykłych pociskach to pancerz K W jeden nic nie znaczy, wykańczam sobie ich bez problemu, ale mój pancerz nawet przeciwko takim przeciwnikom też nic nie znaczy. Już prawie połowy hapsów nie mam, mamy cztery do dwóch, tysiąc sześćset siedemdziesiąt siedem uszkodzeń, czyli to jest całkiem przyjemny wynik jak na start. cztery do trzech. Wydawać by się mogło, że początek był całkiem niezły. A jak to będzie dalej, to zaraz zobaczymy. Podjeżdżam bliżej, K W jeden jest na dobicie, można by było tę lufę skończyć. M siedem, które nie żyje, ma dwa fragi. Jest z siebie dumne, bo pozbyło się artylerii. Czy przyczyniło się przynajmniej do tego, że artylerii nie ma i to jest, tutaj trzeba mu podziękować. Nie spada kupa z nieba, nie denerwuje nas, nie ogłusza nas.
Tutaj przeciwnicy są dość mocno zajęci. Staram się ich oflankować. A czterdzieści trzy w ogóle nie zwraca uwagi na mnie, dostaje strzał. Zrobiło się cztery do pięciu. Niestety straciliśmy przewagę, wyjeżdżam, jest T sto pięćdziesiąt. Tutaj ja nie zwróciłem uwagi, że ta T sto pięćdziesiąt się na mnie patrzy. Aczkolwiek wiem, że ładuje szybciej niż on, więc wbijam mu kolejną pestkę. Mamy dwa tysiące trzysta czterdzieści uszkodzeń zrobionych. T sto pięćdziesiąt powod-, zrywa mi tylko gąsienicę i tutaj też troszeczkę błąd z mojej strony, bo skupiłem się na, na A czterdzieści trzy, która mnie ignorowała, zamiast wykończyć tą T sto pięćdziesiąt, nie straciłbym H P-ków, ale li-, miałem szczerze mówiąc nadzieję, że T sto pięćdziesiąt drugi raz strzeli mnie za zero. K W jeden odwraca działo i niestety również ułamek sekundy zdecydował o tym, że przyjąłem uszkodzenia. Nie jest dobrze, nie jest dobrze, zostało mi pięćdziesiąt siedem punktów hapsów, to jest mało. Nie mogę już przyjąć żadnego strzału, muszę uważać nawet na takiego L C K. Trafiam w niego, trzy tysiące sto uszkodzeń, mam pięć fragów na swoim koncie. Dwóch strzałów bardzo właśnie z, z perspektywy czasu żałuję, czyli przyjęte, przyjęcia tego drugiego strzału od T sto pięćdziesiąt i jeszcze, że K W jeden dała radę we mnie strzelić. Mamy osiem do dziesięciu. Robię tutaj zasadzkę na L C K, wykańczam, szósty frag jest, dziewięć do dziesięciu. Niestety nie wygląda to zbyt dobrze, mamy dwie artylerie, w tym kopytko, ale kopytko nie wiem, czy jeszcze z tamtego miejsca jest w stanie cokolwiek robić. Typ T trzydzieści cztery wjechał do kapa, jest dziewięć do jedenastu, kopytka już nie mamy. Jest pancer Toster. On mnie nie wyspotował, niestety załatwił nam typa T trzydzieści cztery. Ja w tym momencie, znaczy no już trzy sekundy wcześniej spota jednak dostałem. Mam siedem fragów na koncie, trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt osiem uszkodzeń, dziesięć do dwunastu, jest A T dwa, ale na ogryzku, więc nawet kiedy się kapnąłem, już jej nie było. dziesięć do czternastu zostaje sam na tylu przeciwników. Trafiam A M X trzynaście pięćdziesiąt siedem Grand Finalsa. I tutaj niestety, y, zabrakło mi zimnej krwi, niepotrzebnie oddawałem strzał. I w końcu A M X trzynaście pięćdziesiąt siedem mnie niestety wykończył. Przegrywamy dziesięć do piętnastu. Zobaczmy screeny. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę również padła odznaka mistrzowska asa pancernego. Niestety bitwa ta była przegrana. Mamy tutaj jeszcze Top Guna oraz High Caliber. Top Guna, bo wpadło siedem fragów, trzy tysiące sześćset dziewięć punktów uszkodzeń i siedem fragów oraz dało to wszystko bohaterski opór i masterkę kolejną. Niestety reszta drużyny zagrała słabo. Inaczej się tego określić nie da. Zobaczcie, jaka jest przepaść pomiędzy mną a resztą teamu. Czasami się tak zdarza. No cóż, bywa. dwadzieścia dwa strzały oddane, dwadzieścia trafionych, dwadzieścia z penetracją. Pokonany dystans niewiele, nawet niecały kilometr. Na czysto zarobione prawie siedemdziesiąt dziewięć tysięcy kredytów, ale tutaj akurat był jakiś chyba event, co mm, jakiś weekend, gdzie te materiały były po prostu tańsze. Expa ze wszystkimi bonusami wpadło dwa tysiące trzysta trzydzieści trzy. I tak, moi drodzy, wyglądały dwie kolejne masterki na tej V E C. Jest to czołg, jeszcze raz się powtórzę, którego nie polecam, aczkolwiek o dziwo kilka tych bitewek jakichś takich w miarę udało się wykręcić. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, bo pomaga to w rozwoju kanału. No i cóż, dzięki Waszym łapkom i komentarzom możemy dotrzeć do szerszego grona odbiorców. A na dzisiaj to już wszystko. Życzę Wam miłego dzionka. Trzymajcie się. Cześć.